Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Pikselowego Gospodarstwa Rolnego. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się siewem pszenicy, ponieważ nasze kurczaki mają bardzo mało jedzenia, a kupowanie jest bardzo nieopłacalne. Co przed chwilą zauwa-, zauważyłem, to pszenica dla kur jest znacznie droższa niż karma dla świń. Więc to jest moim zdaniem trochę paradoks taki. Więc dzisiaj, dzisiejszy plan jest taki, że siejemy sobie pszenicę dla kur, co by miały co jeść, oraz kupujemy pierwsze świnie. <clears throat> Bo to będzie, myślę, dobry wydatek. Mamy sto dwadzieścia tysięcy, zrobiłem jeden kontrakt na kultywatorowanie. Więc, no, myślę, że no, zda to egzamin. Tak, to my tutaj, tu chyba też pszenicę sieliśmy, nie? Tu, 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 dokładnie tak. Ale zasiejemy na tych trzech małych polach tutaj pszenicę, bo pszenicy nigdy za, do, za dużo. Zwłaszcza, że te kury tyle żrą. Mamy, coś tam mamy jeszcze, kurde, ale w sumie można jechać dopełnić, bo zanim my to <clears throat> my to moment wysiejemy. Więc tak, to myślę, że będzie w miarę szybko szło. No ten kontrakt to jestem pod wrażeniem, ile zarobiłem z niego. Nie spodziewałem się takich <laughs> pieniędzy. Myślałem, że będzie mniej, a tu kurczę, zaskoczenie. Taka nie, nie, nie była zbyt ciężka robota, a ale a w sumie areał był dość spory, nie? Czy już mogę to napełnić? Jeszcze nie. No jeszcze. O, teraz mogę. Jeszcze jakiś tam jest? Jest. Pewnie będziemy musieli jechać po ziarka. Hmm, ziarna. No tysiąc litrów nam zostało, więc bez szału. <clears throat> Jak będziemy siać na tych dużych polach, no to myślę, że nam nie starczy. Choćbyśmy chcieli.
Jest to pierwszy odcinek nagrywany na kierownicy, którą niedawno kupiłem. Testowaliśmy ją na streamie. <laughs> Ja ją w sumie dalej testuję cały czas. I sobie zaczniemy sobie z tej strony. Wczoraj w Eurotrucku nawet pojeździłem trochę, no to szczerze powiedziawszy mogę ją bardzo polecić. Jest naprawdę kozacka. Włączone, włączone, dobra. <clears throat> I szczerze powiedziawszy, no nie spodziewałem się w takiej cenie tak dobrego sprzętu. Wy-, wybór był między Thrustmasterem T trzysta a no, Mozą R trzy, no to wiadomo, że wygrała Moza. Wiele ludzi właśnie polecało mi Mozę, że o, lepsza niż Thrustmaster i w ogóle. Mówię, no to skoro tyle ludzi poleca, to może coś w tym serio jest. Różnice są takie, że Thrustmaster jest na paskach, no jest napędzany na paskach, a Moza jest bezpośrednio na silniku jakby. Z tego co czytałem. Yy. No więc te odczucia są zupełnie inne i jest podobno trochę ciszsza nawet. A do tego ma wymienne obręcze, dzięki czemu chwila, moment i możemy yy, chwila, moment i możemy zmienić sobie obręcz i grać w inne gry. Są specjalne obręcze do Formuły jeden, do Eurotrucka. Mi to co prawda niepotrzebne, no ale no. Tak mam wrażenie, że Moza to jest taki, jakby powiedzieć, Apple, <laughs> jeśli chodzi o kierownicę. Że to wszystko jest pod siebie robione, dzięki czemu to wszystko, wszystko do siebie pasuje po prostu, nie? Ma, można kupić hydrołapę na przykład, są manetki, więc no kurde, jestem pod wrażeniem. Jakie to jest, to jest fajny system ogólnie. Tylko co za tym idzie, no wszystko do siebie pasuje, ale jest drogie, nie? Tak samo zazwyczaj jak kupujecie kierownicę, no to macie trzy pedały, a tutaj macie dwa pedały. Sprzęgło trzeba sobie dokupić. No ale jak kupujecie w sumie bez, bez biegów, no to myślę, że to nie ma za bardzo znaczenia. I może, no, można sobie dokupić to sprzęgło później, gdy będziecie kupować tą, te pedały. E, kurczę. Jak będziecie kupować ten shifter na przykład.
Więc myślę, że dobry deal. Takie kupienie po prostu sobie tego później. Damy sobie jeszcze, jeszcze jeden pasek może w sumie. Jestem jeszcze w trakcie ogarniania yy, śledzenia głowy. Ale chyba kupiłem lipną kamerkę i niestety to nie działa. Znaczy działa aktualnie, ale nie na tyle, na, żebym był z tego zadowolony. Więc muszę kupić trochę inną kamerkę i wtedy będzie, powinno działać już w miarę, w miarę dobrze. Bo do grania takiego sam dla siebie, no to w sumie to działa spoko, ale dla was to może być irytujące. Bo jakby ta kamera zbyt blisko obraz ma. Jakby zoom ma zbyt duży. Przez co głowa mi czasem jakby nie wykrywa czasem mojej twarzy i ta kamera nie wie, co mam ze sobą zrobić. No ale wszystko jest do ogarnięcia moim, moim zdaniem, więc bez problemu ogarniemy. Tylko trochę czasu potrzeba. Teraz jest... Dobrze? Dobrze włączyłem, dobra. <clears throat> Teraz jest czas na to, na to, żeby potestować kierownicę, różne opcje, które tam są. Jedyne z czym, czy jedyne w sumie, największy problem, jaki miałem aktualnie z kierownicą, to były biegi w farmingu. Bo się nie spodziewałem takiego problemu. Początkowo jak ustawiałem... Oj, początkowo jak ustawiałem e, wszystko, żeby no, działało, jeździło, no to wychodziło tak lekko średnio. I były momenty, że ciągnik sam dosłownie jechał do tyłu, więc tak się trochę tego nie spodziewałem. Ale zaradziliśmy temu e, ręczną zmianą biegów. Jeśli chodzi o przód, tył. Jak ma więcej niż jeden bieg, no to wiadomo, jest automat. I teraz to zdaje egzamin. Bo wydaje mi się, że <clears throat> byłoby bez sensu manetkami to zmieniać. No to, że nierealistycznie to raz, ale dwa, bardzo niewygodnie.
I to założyłem też w sumie w E T S-ie, jak, jak graliśmy, że biegi na manetkach są spoko, ale nie w momencie, jak na przykład musisz kręcić mocno w prawo, w lewo i musisz przerzucać te biegi. No chyba że to kwestia po prostu wprawy jest, no ale wiadomo jak to jest. No, człowiek pierwszy raz kierownicę w ręku, w ręku trzyma, no to też się trzeba do tego przyzwyczaić. Czekaj, jeszcze musimy cofnąć kawałek. Fiku, miku, pierwsze pole skończone. Na drugie puścimy sobie naszego Bombaja. Maciej będzie sobie siał. A my pojedziemy po nasze świnie i karmę dla nich. Miejsce mamy z tego co widziałem na dwadzieścia pięć świń. Kupimy więc myślę, że z dziesięć. I to w sumie takich, które będą jeszcze rosły, nie od razu takich dojrzałych. Bo mamy teraz zimę, więc przez zimę będziemy przesuwać czasem, to one sobie nam i tak urosną. Więc to żaden problem, żeby sobie trochę poczekać. Myślę, że to będzie najlepsza opcja na razie. Dodatkowy pieniądz tych świń jednak się przyda. Tu coś niedosiane jakoś wyszło. Dobra, tutaj puścimy naszego tego, naszego Macieja. Pole jest małe, więc ogarnie. Dobra, puścimy naszego Macieja w takim razie. Będzie jedno z głowy. Badanie próbek gleby wypadałoby zrobić, ale kurczę, jak ja zobaczyłem, ile to kosztuje. To jest dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy za próbki gleby. Nie, sorry, czterdzieści dwa tysiące. To i tak jest taki, taki pieniądz, że ho, ho, ho. No szkoda gadać. Aha, to jest ten, dobra, to jest nasz zarobek z tego pola. Koszty pięć tysięcy, zarobek sto tysięcy. Ty, a w którym momencie? Chyba że soja może jest tyle warta. <clears throat> Się okaże, jak ją sprzedamy. Dobra.
Ona temu winna, ona temu winna. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Uwroci zero, niech sobie jedzie tam i z powrotem. W lewo. Pyk. Powinno być git raczej. No, powinno być git. Pokaż, co potrafisz. My tymczasem lecimy do naszego Zetora. Bierzemy naszą przyczepę. Się nie zmieścimy nawet, kurde. Zetor słabo skręca. Dobra, mamy to. Lekko blisko, ale no cóż. <clears throat> Jedziemy do handlarza. On był gdzieś tutaj niedaleko, z tego co pamiętam. No, tutaj się, dobra. No, jedziemy do przodu, majster. Dobra. Spraw.
Tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way.
Tu jest jakiś sklep.
You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change.
Hmm, hmm, hmm. Gdzie to nas prowadzi? Tu jest handlarz.
You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same.
Proszę szanownego pana. Proszę moje świnie.
Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you break your back to make me feel again.
No, ten znaczek jest tutaj po całości.
Suffocate to make me breathe again.
No i co? I to teraz muszę...
Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change.
No, opłata zero, dobra. <clears throat>
Oh.
Prosiaki, prosiaki, prosiaki.
Redemption ever came.
Tucznik, samica.
I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels.
Wiek trzy miesiące, dobra. To trzy miesiące pewnie przez zimę podrośnie.
Fear to go, but you keep trying to get too close.
I wtedy cztery miesiące będzie w ciąży i będzie git.
Save myself by turning into stone.
To weźmiemy sobie trzy takie może.
So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies In my wake, swear I didn't mean to make them break.
Weźmiemy sobie z trzy takie. I weźmiemy sobie
But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame.
z dwie takie, o.
Oh, some things never change, never change.
Żeby nie było za drogo. Osiem świń nam starczy. Jesteśmy małym gospodarzem jak na razie.
You'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again.
Mam nadzieję, że ja mam teraz tym. Ale poukładane, ho ho ho. Kto to widział? <laughs> Są poukładane jak ten, jak worki z paszą.
Redemption.
No ciekawe miejsce tutaj trzeba przyznać. Zrobię, fajnie zrobione. Więc jedziemy zawieźć nasze świnie. No i tu jest ten sklep. Fajnie, fajnie zrobione w sumie, że to jest sklep, tak wszystko naraz w jednym miejscu. Możemy sobie odpalić opór. No. Będziemy ze świniami.
They ain't never gonna stop us, stop us, flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always said a fear that I won't deny that work.
Niestety Ursus nie wyciągnie więcej, więc widzimy się za chwilę.
I could toss the look in my eyes, I'm on the fucking rise. Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too lit to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Facts. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. Uh, a couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
So rise up, mm, rise up. We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us, flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold But in my fists we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Nasz pracownik skończył sianie, więc mamy z głowy. Teraz pytanie, jak wyładować świniaczki. A gdzie ja w ogóle wjechałem? Po krzakach trzeba wyjeżdżać. Dobra, gdzie tu się zwierzaczki wyładowywuje? <laughs> Z tamtej strony. Okej. Pytanie, czy my tu przejedziemy w ogóle. Czy może lepiej tutaj wjechać? Czy znowu się nie zblokujemy? Kurde blaszka, no. Powolutku, delikatnie. Dobra, mamy to. Myślę, że nie gorzej. I teraz to trzeba tam wcofać, jo? Tak by wypadało. Ten Ursus tak biegi zmienia, że hola hola. Trzeba go naprostować jeszcze trochę. Aha, to chyba na tyle. <clears throat> Pytanie, czy to już go złapie. To jest handlarz. Gdzie jest nasza przyczepa? Dobra, jeszcze trzeba dojechać. Trochę inaczej. Ajajaj. A jeszcze sobie ciągnik zgasiłem. Kto to widział? No to nie gadaj, że ta przyczepa jest teraz za, za duża. Ja nie jestem w stanie ją tutaj zrzucić świń. No, kto to widział? <clears throat> Zamkniemy te wrota, może będzie prościej. Dobra, widzimy się za chwilę, jak już uda mi się to zrzucić.
What can I do to make you stay a little longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making me
Dobra, łaskawie się udało.
making me stronger.
Przenieść do hodowli. Dobra, mamy to w końcu.
Cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind.
Nie można tak wszystkich naraz od razu.
Whole show is captivating me.
Trzeba każdą po kolei.
Don't think that I can see right through that disguise.
Każdą rasę po kolei trzeba, no cóż.
When you got close to me, close to me, you had
Dobra. Pozbędziemy się tej przyczepy już. Nie jest potrzebna.
baby, yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try.
Można ją zwrócić.
Well, would you look at that? My glass
Głębosza też się pozbędziemy. <clears throat> Trzeba będzie go kupić.
drink, baby, drink, baby. Okay, I get it. You got fire
Bo to jest dobry sprzęt. Znacznie lepszy niż pług. trzy stówy za koszty mycia. Ja pierdzielę. Kto to widział? Tyle pieniędzy za mycie. Jakiś chyba detailing robili. <clears throat> Dobra, w tym odcinku to chyba będzie tyle. Nakarmimy je w kolejnym. I wtedy będziemy też przesuwać czas. Ewentualnie nawozy będzie można by w sumie dać w,
At me, how about we go now?
w tą pszenicę.
You know I feel it too. But I don't think this
Bo będą większe plony wtedy, dzięki temu.
that becomes a thing. Maybe just for tonight.
I tak by to wyglądało aktualnie.
Be over you.
sto czternaście tysięcy, więc nie jest źle.
But when you got
No ale za chwilę będziemy czas przesuwać, to nam się bardzo uszczupli jednak kredyt i kredyt i nasze życie jednak trochę kosztuje.
and you don't even try.
<clears throat> Posprzątamy tutaj jeszcze po Macieju.
Another drink, baby, drink, baby. Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes. Oh yeah.
Chyba sobie nie przypisałem nigdzie na kierownicy podnoszenia sprzętu. Jeszcze muszę to ogarnąć. <clears throat> Niby wszystko tak dużo, ale kurczę, zapamiętanie tego wszystkiego to jest dramat.
Najważniejsze przyciski są przypisane, więc nie jest źle, ale jest parę takich, które też by się przydały, a, <laughs> a przypisane nie są niestety. No, ten już nie wchodzi, dobra. Fajnie. To go tam przepchniemy później. To by było na tyle. W końcu udało się zrobić krótszy odcinek. Wyrobić się ze wszystkim. Zobaczymy, świnie z tego co kojarzę chyba słomy też potrzebują, więc mamy parę, parę balików słomy. Też ją zużyjemy. O, odstawimy ładnie tutaj ciągnik. I będziemy przewijać do kolejnych miesięcy. <clears throat> Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i czekajcie na następne. Dodatkowo zobaczymy, może pojawią się też odcinki z czegoś innego. Kto wie, kto wie. Więc miłego tygodnia wam życzę. Cześć.